Jest tu grupa młodych ludzi i każdy chce się rozwijać, tak? Każdy chce gdzieś daleko zajść, zrobić fajną karierę, dlatego staramy się robić wszystko każdego dnia, żeby każdemu się udało.
Masz dodatkowe sesje takie treningowe, tak? Na czym to polega?
A czy sesja? No zostaję po treningach, może byśmy to tak nazwali. Często jak się kończą treningi, to właśnie zostaję po nich, gdzieś tam ćwiczę swoje mankamenty, czy to też swoje dobre strony, żeby je jeszcze polepszyć. No i zazwyczaj robię to z Dennisem Bergkampem.
Mhm. A co konkretnie robicie, możesz powiedzieć?
No różnie. Przykładowo są dni, gdzie ćwiczę proste rzeczy, stałe fragmenty, gdzieś tam rzuty wolne, rzuty karne. Są dni, gdzie jakieś ćwiczę strzały, obroty z piłką, przyjęcia, technika. Na tym się skupiamy. Mam 20 lat i tak naprawdę ja dopiero zaczynam grać w piłkę, bo szczerze mogę to powiedzieć, dopiero zaczynam grać w piłkę, bo wiadomo, to ostatnie półtora roku było takie, a nie inne i wiadomo, można powiedzieć, poszło w niepamięć, ale jednak wnioski z tego wyciągnąłem. Jestem bogatszy o to doświadczenia i tak naprawdę no, różnie mogłoby być, gdybym został w Polsce. Ciężko mi to teraz oceniać, ale jestem zadowolony z tego, że jestem tutaj w Ajaxie, że się rozwijam dalej, że gram, przede wszystkim, że gram, bo to jest najważniejsze w tym momencie. Gra pozwala na to, że człowiek się rozwija i idzie do przodu.